No to co, jak grać na Mirażu, nie? Się dziś nauczymy. Albo zrage'ujemy znowu.
I just go fight for free mid.
Short maybe, I don't know.
No! Niepotrzebnie shifta używałem. Dobra, to już lekcję mam wyciągniętą. No, wiedział, gdzie jestem, tak? Obydwoje wiedzieliśmy, gdzie jesteśmy. No, tylko pytanie, z której wychylasz, lewej czy prawej. Więc niepotrzebny był shift, bo się spowolniłem, przez co no byłem łatwym fragiem. Nie, co to mi się... Co to ja za nejda rzuciłem, bym go zabił, kur... Ale co, czemu spację ja wcisnąłem? No dawajcie, dawajcie, puszuj to, no! Są takie ci... Patrz ten kur... jeszcze zestakujcie. Nie wiem, nie da się, widzowie, T B H, to be honest, kur... Mając takich ludzi nie da się wygrać. Kurwa, teraz zapier... każdego po kolei w sekundę, no nie zrobię nic. A w międzyczasie chcę was zapoznać z partnerem dzisiejszego odcinka, jakim jest PirateSwap. Jest to strona, na której w szybki i łatwy sposób wymienicie swoje skórki na nowe, unikając sporych opłat. To serio, są one tutaj bardzo niskie. Oprócz tego strona posiada sporo opcji filtrowania, czy to po typie, bądź kolorze skórek, rzadkości, czasie bana, a nawet konkretnych naklejkach na broni. Używając kodu BARTI otrzymacie trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania, a wymieniając swoje skórki pierwszy raz, dodatkowo otrzymacie bonus za pierwszą transakcję. Przykładowo, wrzucacie skina wartego sto dolarów, otrzymujecie dodatkowe dziesięć dolarów. Brzmi spoko, co nie? Oprócz tego na stronie macie zadania, za które otrzymujecie balans. A tak naprawdę te zadania wykonujecie po prostu robiąc podstawowe rzeczy na stronie. Przykładowo, konfigurujecie swój adres e-mail, ustawiacie awatar na Steam, dokonujecie pierwszej wymiany, czy konfigurujecie swój trade U R L. Są tutaj również konkursy na skiny oraz możliwość sprzedania swoich skórek i otrzymania kasy prosto do ręki. A co najważniejsze, jeśli napotkacie jakiś problem, to macie dostępny dwadzieścia cztery na siedem support, który z pewnością wam pomoże. Pamiętajcie o kodzie BARTI. Dziękuję PirateSwap za bycie partnerem mojego kanału, a my wróćmy do odcinka. No cóż, no to chyba widzowie tym razem jak nie grać. Ja pier... Wy to widzieliście? Proszę powiedzcie, że wy to widzieliście, bo to po prostu człowieka aż głowa boli, jak widzi, co się dzieje tutaj. M P dziewięć lepsza niż A K, by the way. Nie wiem, zjebałem znowu, no. To było takie proste.
Nie wiem, nie rozumiem. Nie wiem, co się dzieje na tym Mirażu, czy ja jestem jakiś chory? Jak to się dzieje, że ja tak ginę? Ja pier... Chorobę zaraz psychiczną złapię od tej gry, no nie wierzę, co? Ja gram. I co się dzieje w tej grze?
Let's go short. Go short.
Go away, go away, go away, go away. Ej, okej, good, good, good.
All ramp, guys. You go, guys. All ramp. Go
Przysięgam, widzowie, że mi psycha siada już w tym C S-ie. Naprawdę, psycha mi siada. Ja nie powiem... Może powinienem mieć wyjeb. Może to jest klucz. Może nie powinienem fajnie zagrać, fajnie tego. Tylko po prostu mieć wypierdolone. O, na przykład teraz takie... O, co po prostu tak, o, se skakać i, i, i może to jest klucz do wygrywania gier. Albo nie wiem, do po prostu grania w tego C S aktualnie, bo próbuję się przekonać do tego matchmakingu, ale im dłużej gram te matchmakingi, tym po prostu bardziej mnie boli głowa i bardziej mi się nie chce. Odwala takie raczysko, że ja szybciej jakiejś chyba nerwicy lękowej dostanę, niż jakąkolwiek lepszą rangę niż Silver jeden albo Gold cztery. Przynajmniej takich złych statystyk nie mam w ogóle, widzowie, więc... O. Więc, więc no.
Short.
Dobra, powiedzcie, że to widzieliście. Celownik. Czekałem, specjalnie nie strzelałem. Czekałem, aż się sam zatrzyma, żeby strzelić idealnie mu w głowę. Crosshair na bani. Klikam lewy przycisk. Ja pierdzielę. Nie wiem, co się z tym C S-em dzieje. Już mam po prostu dość, widzowie, naprawdę. Nowy rok i robimy serię od noba do pro playera w C S dwa. Ja aktualnie jestem nobem, niestety. Ale robimy trzydziestodniową serię od noba do pro playera. Dajcie znaka, czy się zgadzacie. I co o tym sądzicie? Two more, two more. <laughs> Ej, gościu na padzie gra, no jak nic, no gościu musi grać na padzie. Nice. Fajny nomadzik, szkarłatna sieć. No kurde, fajny ma ten zestaw. Podoba mi się. Może widzowie jest jakaś nadzieja jeszcze na tą grę. Ale ja już jestem tak zdenerwowany. Już, ja już na dzisiejszy dzień mam nadmiar. Przepraszam. Fajnie przeraszowane, podobało mi się to. sześć dziewięć. <laughs> Chociażbym zginął i tak, bo ten gościu był na plecach, a ja w żadnym świecie bym nie ogarnął, że mam na plecach gościa. No i
Info.
B something. They pushing B.
I'm coming.
Oh yeah.
Where?
He's planting in smoke. Nice. Wszystkich obiłem, wszystkich obiłem w tej rundzie. To się nazywa... Kurde, ale mogłem tego molo puścić.
I go.
No ale dałem radę, no. Na tyle, ile mogłem na tym B poradzić sobie. Ładnie zatrzymane.
Con, uh, jungle. Wait for shot.
Short bomb, he has to take it in time.
He's planting, planting.
Go, hold it, hold it. No time, no time.
Very good, very good.
No. Utrzymane. Troszkę stresiku runda dała, nie powiem, że nie.
Very nice.
Nice. Wow, czy to będzie remis?
One low, two low, two low.
Oh my god. G G, guys.
Very bad, very bad, very bad.
G G. Dobra, otwórzmy na... Chociaż... Na smutek. Fajny akacz. Pozdro.